Skarby, dzień dobry ponownie. Zapraszam Was na drugi odcinek. E, tak jak obiecałam, będą, e, będzie kilka filmików takich ciekawych z okazji tego, że już jesteśmy razem e, dwa latka, kochani. Chciałam Wam bardzo podziękować za zaufanie, za subskrypcję. Dziękuję, że jesteście. Dziękuję za zaufanie, za każdą łapkę, za każdy <laughs> komentarz, nawet ten, który czasami, no powiedzmy, irytuje. Dziękuję, kochani, że subskrybujecie ten kanał, że jesteśmy tyle, tyle czasu razem, że wytrzymujemy. Nawet nie wiem kiedy, kochani, jak to tak szybciutko minęło i już kolejny, kolejny rok zaraz. I dlatego pomyślałam, że zobaczymy, jakie teraz będą ciekawe liczby dla nas. Może ktoś gra w totolotka, a może ktoś się zastanawia, w który dzień wziąć ślub, a może po prostu chcecie wiedzieć, która z liczb jest po prostu dla Was najszczęśliwsza. I zrobimy, kochani, w tym czytaniu dla każdego znaku zodiaku od baranka do rybek. Każdy będzie miał rzuconą kostkę. I słuchajcie, mam też karty czasu. One określają czas, ale może komuś ta liczba, która jest w rogu, również coś pomoże, tak? Tak sobie pomyślałam, że warto skorzystać z tego, co, co kochani, tutaj los nam dał. A więc zaczynamy, kochani, Wam zrobię czasóweczkę. Tu będę kładła poszczególne oczywiście znaki zodiaku, od baranka do rybek po kolei. Może się komuś przyda, a może po prostu potraktujmy to jako taką zabawę, tak? Nie mam torta, <laughs> żeby, żeby Wam, kochani, dać, ale jest mi bardzo miło, bo no właśnie przed chwileczką akurat sobie łączyłam filmiki, musiałam chwilę poczekać i w komentarzach sprzed roku widzę osoby, które ze mną są od początku. Niektórych nie ma, które, z którymi miałam kontakt. Nie wiem czemu, ale to nie szkodzi. Widocznie tak ma być. Także bardzo się cieszę, że pewne osoby ze mną nadal są. Chciałam z tego miejsca podziękować moją zamkniętą grupę facebookową Karty na Miłość. Pozdrawiam Was, dziewczyny i chłopaki, bardzo, bardzo serdecznie. Także stronę wszystkich, którzy należą do strony na Facebooku Karty na Miłość o tej samej nazwie. Całusy Wam przesyłam, tulę do serducha i dziękuję, że odsłuchujecie karty dnia, odsłuchujecie tygodniówek.
To dzięki Wam jest ten kanał, bo to Wy mnie namówiliście, żeby te filmiki nie kręcić na Facebooku, <laughs> tylko żeby je wrzucać na YouTube. I mimo tego, że na Facebooku jest nas chyba trzy tysiące tylko, tak, to tu jest nas dwanaście tysięcy i to też o czymś świadczy, że przez ostatni rok tyle osób zaciekawiło to, co robię i przede wszystkim wróżby rezonują. <laughs> Jest to bardzo, bardzo miłe. Mam nadzieję, że dzisiaj Wam wylosuję bardzo szczęśliwe liczby. Także kochani, bardzo, bardzo dziękuję. Fajnie jest pomagać, fajnie jest komuś coś dać od siebie, a jeszcze jest lepiej, jak Wy się też potraficie odwdzięczyć i mi tak miło jest, jak widzę, że jest dwa, trzy tysiące oglądających i jest dużo łapek, bo no nie ukrywam, jak sobie właśnie sprzed roku sprawdziłam statystyki, to było dziesięć łapek, pięć komentarzy i dlatego ten kanał nie był może tak popularny, tak? No ale wiem, że, że tutaj są osoby lojalne, które wiedzą, że, że Was to nic nie kosztuje nacisnąć tą łapkę, tak? Czy zostawić kwiatuszka w tym komentarzu. I dzięki temu, kochani, idziemy do przodu, idziemy, nie, idziemy do, do przodu. Dziękuję Wam bardzo za wsparcie kanału. Zawsze do tych osób się odzywam. Dzięki Wam kupuję potrzebne rzeczy, materiały, przede wszystkim karty. Przede wszystkim bardzo Wam dziękuję, bo na niektóre chyba nie byłoby mnie stać, żeby na przykład kupić w miesiącu tyle kart. Ktoś mi, jeden gość w moim domu powiedział, że ty to jesteś bogata. A tak naprawdę, proszę Państwa, to, to jest x lat, dwadzieścia pięć lat kładę karty. I czasami jest tak, że jak karty wyjdą, to od razu trzeba je kupić, bo mo- mogą później już nie być drukowane. Czasami się odkupuje za cztery razy większą kwotę niż, niż była faktycznie, ale to też wszystko dzięki Państwa wsparciu. Także bardzo dziękuję za wsparcie, bardzo dziękuję za wirtualną kawkę, którą mi postawiliście. Jest to bardzo miły gest, takie odwdzięczenie, ale naprawdę bardzo, bardzo dziękuję. Kochani, koniec ględzenia i zabieramy się do pracy, tak? No to zacznijmy od naszych baranków. Dla baranka mamy dwójeczkę, dziesiątkę, Proszę Państwa, dziewiątka, tak jest kropka, dziewiątka. I zobaczymy karciochy. Usiądźcie sobie wygodnie, myślcie, co tam chcecie. Raz, dwa i trzy. Karty wylosowałam ósemkę, trójkę i znowu ósemkę. Zobaczcie. Ósemka będzie ważna. Do, y, mam ochotę, kochani, dociągnąć jeszcze jedną, bo mamy dwa razy ósemkę, dobra? Dociągam z góry. Szóstka. Takie cyfry są dla Was, baranki. Bardzo dziękuję, aniołki. Byczulisie. Zobaczymy, co dla byczulisiów wylosujemy, jakie szczęśliwe liczby. Uwaga. Trzy. Dziesięć. I jedenaście. O, teraz widać. Teraz karciochy przetasuję. Proszę uprzejmie. I oglądamy sobie. Wyskoczyła piąteczka, siódemeczka i trójeczka. Kochani, pięć, pięć, siedem, trzy z kart. Proszę uprzejmie i zapraszam Was znowu. Bliźnięta. Oczyścimy i zobaczymy, jakie szczęśliwe liczby dla Was. Jeden, nie, siedem. Siedem. Poproszę ostrość. Dwanaście. I pięć. <clears throat> Karty.
Raz, dwa, trzy. Szczęśliwe liczby to trzy, dwa i jeden. Albo jeden, dwa, trzy. Super. Łatwe do zapamiętania, nie? Dziękuję, bliźnięta. Raczuliś. Zapraszam Was. Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Oczyszczamy i trzy szczęśliwe liczby dla raka. dziewięć, sześć, jeden. <clears throat> Karty. Same wyleciały. siedem, pięć i dziesięć. siedem, pięć i dziesięć. No i super, że same wyleciały. Tak, tak się rwały. Dziękuję Wam bardzo, kochane. <clears throat> Lwiątka. Dla Was szczęśliwe liczby. Ale mi oko swędzi. Oczyszczamy. Najpierw kostka. Pierwsza cyfra to pięć. Druga cyfra to dziewięć. I trzecia cyfra <laughs> pięć. Rzucimy jeszcze raz. pięć. Słuchajcie, co lew jest piąty i macie piątkę. Ale też czwóreczkę jeszcze. Trzy karty. Patrzcie, jak mi się wzięło. Chciałam jedną. Pięć. Patrzcie, po raz enty piątka. Jedenastka i dwójka. Te liczby są dla Was szczęśliwe. Bardzo dziękuję, lwiątka. Panny. Oczyścimy. Dwunastka nam wypadła. Osiem z kostki. <clears throat> Pięć. Ja widzę, że piątka jest bardzo, bardzo popularna na stole. I jedyneczka.
Wypadła nam już dwunastka. Drugą cyfrą będzie jeden i jedenaście. Łatwe do zapamiętania. jeden, jedenaście, dwanaście. Dziękuję Wam, panienki kochane. Zapraszam, Wagusie. Wyrzucimy szczęśliwe cyfry. Oczyścimy tylko. Najpierw kosteczka. Piąteczka. Jedyneczka. I trzy. Trzy. Szczęśliwe liczby z kart. Raz, dwa, trzy. Uwaga. Jeden, dwa i znowu jeden. Dociągniemy jeszcze jedną, dobra? Biorę z góry. Siedem. Dwie jedynki, dwójka i siódemka. No wy macie siódemkę, bo wy jesteście siódmym znakiem, nie? Dziękuję Wam. Kochane skorpiony, zapraszam. Oczyścimy karty i wylosujemy szczęśliwe liczby dla Was. Pierwszą szczęśliwą liczbą jest szósteczka. Drugą szczęśliwą liczbą jest dziewiąteczka. I trzecią szczęśliwą liczbą będzie jedenastka. Zobaczymy zatem z kart. Raz, dwa, trzy. Pogoniłam kosteczkę. <laughs> Jedenastka, proszę. Dziesiątka i trójka. Jedenastka, dziesiątka i trójka. Wszystkiego dobrego, skorpiony. Teraz zapraszamy wszystkie osoby spod znaku Strzelca. Oczyścimy sobie kosteczkę i karty i będziemy, kochani, szczęśliwe liczby losować. Pierwszą będzie siódemka. Siódemka. Drugą szczęśliwą liczbą będzie czwóreczka. Trzecią szczęśliwą liczbą będzie dwójka. Zobaczymy z kart.
Uwaga. jedenaście, siedem, dwanaście. Dziękuję Wam. Drogie koziorożce, zapraszam Was na losowanie szczęśliwej liczby. Oczyścimy sobie tylko tu. Zaczniemy od kosteczki. O. Pierwsza szczęśliwa liczba to dwa. Druga szczęśliwa liczba to siedem. I uwaga, trzecia dziesiątka. Z kart. Pierwsza, środkowa i ta, co wystaje. Jeden, jeden, dwa. Ponieważ są dwie jedynki, chcę dołożyć, kochani. Dobra? Pierwszą z góry. jeden, jeden, dwa to jest dwanaście. Niesamowite. Niesamowite. Dziękuję Wam, koziorożce. Kochane wodniki, zapraszam. Oczyścimy sobie po poprzedniej grupie i szczęśliwe liczby dla Was. Pierwszą szczęśliwą cyfrą <clears throat> jest piątka. <clears throat> Drugą szczęśliwą liczbą dla Was jest piątka znowu, to rzucamy jeszcze raz. Dwunastka. I trzecią szczęśliwą dla Was cyfrą będzie dziesiątka. Zobaczymy zatem w kartach. Mamy trzy. Uwaga. Dziewięć, sześć i siódemka. Dziękuję Wam bardzo. Rybki, zapraszam na szczęśliwe cyferki. Może gracie w totka, może przez najbliższy rok będziecie potrzebować tych cyferek. Najpierw kosteczka. Losujemy. Dziesięć. Drugą szczęśliwą cyfrą będzie cztery. Trzecią szczęśliwą cyfrą będzie szóstka.
No, o, widać. Zobaczymy w kartach. O, uderzyła mnie. Pierwsza, druga, trzecia. Siódemka, szósteczka i piąteczka. Siedem, sześć, pięć. Albo pięć, sześć, siedem. O, <laughs> fajne. Dziękuję. Kochani, mam nadzieję, że te cyfry Wam przyniosą szczęście, radość, pomyślność, że może je gdzieś wykorzystacie, może Wam jest potrzebna do daty ślubu, może Wam te cyfry będą potrzebne do podjęcia jakichś działań, otwarcia działalności, do czegokolwiek. Także ja Wam bardzo serdecznie dziękuję. Mam ochotę sobie rzucić i rzucę sobie. Wy teraz zostawcie łapkę i komentarz. Koniecznie, kto nie ma subskrypcji, bardzo proszę. Dla mnie na najbliższy rok będzie jedenastka fajna. Druga cyfra to dziesiąteczka. Trzecia cyfra to trzy. A z kart szczęśliwe cyfry dla mnie. Ta, co schowana, ta, co pod spodem i druga. Uwaga. dziewięć, osiem, dwa. Dziękuję. Kochani, dziękuję serdecznie. Dziękuję, że jesteście ze mną. Dziękuję za subskrypcję, dziękuję za wszystko, co robicie dla mnie, za udostępnienia, za wsparcie kanału, za mm, wirtualną kawusię, za kawusię, którą mi kupujecie. Bardzo dziękuję, kochani, jestem zobowiązana. Zapraszam Was na kolejne filmy. <laughs> Życzę wszystkiego dobrego, dużo szczęścia przede wszystkim i przytulam Was do serduszka, tak mocno, mocno. <laughs> Pa, pa.